Siemaneczko, witajcie, to kolejny odcinek Omegle. Tym razem będziemy trollowali jeszcze bardziej naszych widzów. Moich widzów, moich. <laughs> Ciekawe, czy się na nie nabiorą. Zobaczymy.
Halo, to ja, Remek. Halo.
Naprawdę to ja! No i poszedł. No nie wierzę.
Halo, to ja, Remek! Nie odchodź, proszę! To ja! Naprawdę to ja!
<laughs> Mam cię! Fokus, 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 działaj, fokus! Yo. <laughs>
Halo! To ja! Naprawdę to ja! Nie odchodź, błagam, nie odchodź! To ja! To ja!
Naprawdę to ja. No i poszła, teraz akurat poszła.
Jezu! Nie, nie Rezi.
To naprawdę ja!
Ja się wystraszyłam!
To naprawdę ja!
No dzięki za zawał serca, nie?
Ej, poczekajcie! Halo!
Gdzie ja? Jezu, jak ja się wystraszyłam!
Masz się czego bać, to ja!
Halo, to ja, Remek. To naprawdę ja.
Mam was! Yo! Fokus! O, działa, siemanko. <laughs> Strollowałem was.
To ja, Remek, proszę nie odchodź.
<laughs> Jaka powaga.
Naprawdę to ja.
I z czego się śmiejesz, to? <laughs> Mam cię!
To ja, Remek. Proszę nie odchodź, błagam!
Zostałaś i wygrałaś życie. O, <laughs> mam cię! <laughs> Mam cię! <laughs> Yeah! Jej!
Rezi, jaki dobry.
Yeah! Mam cię. Strollowany.
A mnie.
Mam cię. <laughs> Rezi, tak to ja.
Rezi.
<laughs> Haha, siemanko!
Siema, stary. O ja cię!
Hello! <laughs> Nie widzę. Widzisz coś? O! Ej, to jest łapka w górę. Łapka w górę! Łapka w górę! <laughs> Nie!
To ty?
Nie!
Ha, frajerze!
To jest ten ziomuś!
Minecraft! Minecraft! Kop te diaksy! No kop te diaksy! Gdzie są diaksy? Diaksy! Yo! Steve, trzymaj się!
Jobs!
Pokój
Nie, nie, Jobs. Nie ma Remka. Nie ma Remka, Remek poszedł.
A jednak jestem. To ja. To nie dla niego.
O Jezu.
Jak się masz?
Spoko, mam autograf z PGA.
Poważnie byłeś na PGA?
No.
A na Jemie będziesz?
Myślę, że tak.
O, to może się zobaczymy. Yo. Remek?
Ale patrz, kogo mam, patrz, czekaj, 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 nie, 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 patrz, patrz, kogo mam, patrz, patrz. Ja go wyciągnę, dobra? Patrz, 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 patrz.
Nie!
Remek, no!
Nie!
Chodź, panie!
Aaaa!
Remek!
Aaaa! Siemanko! Trzymaj się, dzięki wielkie. Nie strzelaj! Nie! Nie strzel, Kamil, kryj się! Kamil! Kryj się! Jeszcze Polska nie...
Nie, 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 nie.
Nie, ała, przepraszam.
Ginęła, póki my żyjemy.
Tak, krzesło Remka.
Tak, właśnie widzę.
Ale Remka nie ma. Ej, czekaj, nie, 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 czekaj, czekaj, czekaj. Nie ma go, nie. Albo...
Albo nie.
Remek, idziesz?
O, hej.
Chodź, Remek, no chodź.
Siemanko! Siemanko!
O, już nie wierzyłam, że was zobaczę.
Witaj, witaj. Ale znalazłaś nas!
Znalazłam i się cieszę.
Gdzie?
Gdzie?
Tu?
Gdzie?
Tu?
Gdzie?
No nie za kartką, no na pewno nie za kartką. No nie, nie róbmy.
A.
Jakbyś miał takie duże, to...
Nie, spoko, jakby.
Co bym miał? Ale co bym miał duże? Ja bym miał duże, tak? Ja bym miał duże!
No, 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 no.
Duże bym miał, <laughs> tak? Okej, to ja mam, ja nie mam dużych, okej? Ja nie mam.
Ja mam większe.
Nie stałogam, spokojnie, spokojnie.
On ma większe.
Jesteście pewni, że nie Remek?
Nie wiem. Nie wiemy.
Nie, ale to nie wiesz, czy...
No ale jak to nie wiesz?
Jak, no przecież ja
Jak to nie wiesz?
Kampi, chodź, Kampi!
Dziewczyny... Kampi?
Kampi, chodź!
Nie, nie wierzę.
Nie wierzę, nazwałyście psa Kampi? Ta sama rasa, stary.
No a jak?
Naprawdę? Ej, czekajcie, idę po Kampiego.
Zobacz, co to jest?
Jaki słodziak, no popatrz tam.
Ja nie wierzę, stary.
No popatrz tam, Kampi.
Jakie słodziak. Co tam jest?
Słodziaka macie, widzę.
No.
Narka.
Dzięki wielkie, że na was trafiliśmy. Trzymaj się. To znaczy, wiesz, bo ja nie zmuszam, nie? Ale sytuacja jest taka, że jakby ci się ten filmik spodobał, to możesz dać łapkę w górę. No bo nawet jeśli by ci nie spodobał, to też możesz dać łapkę w górę. No ale to wiesz, no to na razie.